No i początek przygody, kompleks Włodarz. Drzwi zostały otwarte, zostały otwarte, ktoś mógłby jeszcze dołączyć. Grupę puszczę sobie przodem, niech, niech przejdą, zanim zacznę wam tutaj coś nagrywać. No bo wielki popełniłem błąd, będąc dwa lata temu w kompleksie Osówka, że nie nagrałem filmu, tylko robiłem zdjęcia. Także ci, którzy, których oślepię, sami sobie będą winni za to, że się obejrzeli. <laughs> No i tutaj już zaczyna się tunel z nieociosanych skał. No dla mnie to jest kolejna taka kopalnia do, do zwiedzania, nic zaskakującego, tylko tu jest olbrzymi labirynt korytarzy. No i mamy pierwszą tablicę pamiątkową. Oczywiście to muszę uwiecznić na fotografii. Są boczne odnogi, do których kusi, żeby wejść. No ale to, żeby sobie tak na dziko pozwiedzać, to chyba wykupię drugi bilet, który jest wart czterdzieści złotych. I już mamy przemo- przemowę pana przewodnika i prezentację multimedialną. No i tak, prezentacja będzie na tym, <laughs> na YouTube. Poza tym tam jest tyle tych filmów historycznych, nawet z panem Wołoszajskim, że naprawdę przychodząc w to miejsce szkoda tracić każdej cennej sekundy na zwiedzanie, tak? Ja nie, nie kupiłem biletu do kina, tylko ja kupiłem bilet do kompleksu podziemnego. No i tutaj mamy artefakty, mamy magazynki do ciężkich karabinów maszynowych, bo to nie jest jakiś tam ręczny taki noszony, tylko ciężki karabin maszynowy, naprawdę. Tu mamy różnego rodzaju skrzynki, obręcze, jakieś haki, yy, świdry górnicze. Zobaczcie, tu jest niemalże kompletny świder, tylko że one działały na, tak jak mniemam, tak jak sobie wydedukowałem, na sprężone powietrze. No i tymi tutaj systemami rur też te sprężone powietrze musiało być dostarczone. Tam jakaś maszyna pod plandeką. Zaraz jeszcze tam się... Oj, zobaczcie, jakie były te, jakie były rygle w drzwiach. To podobnego typu rygle widziałem we Francji właśnie, w tych takich schronach kolejowych. Tam nazwy już zapomniałem, ale ja wam dam to później w opisie. Teraz, co tutaj mamy jeszcze? Tu mamy typowo górnicze podstemplowanie. Tam jest jeszcze, a to, to jest tylko taka, taka wnęka, tam się nie przechodzi, także nawet nie mam y, się co pchać, no bo stempel postawiony tak pionowo, no to y, Łatwiej złamać niż takie, takie coś, takie, taką studnię ułożoną z tych skantówek. No bo zanim to się ściśnie, no i to tak jakby były cztery stemple na, nawzajem się wspierające. Także tutaj już pokazywałem, pokazałem co nieco. Tu wszystko takie kołki powbijane były mocowania tych, mocowania jakichś instalacji, przewodów. No i głównym korytarzem pójdziemy pewnie do przodu, a ja postaram się na mapce mojej, bo mam mapę całego systemu w offline, zlokalizować punkt, w którym ja stoję i przypisać mu zdjęcie. No i tak wygląda ta sala kinowa, gdzie była projekcja filmu na temat historii właśnie Włodarza. To jest hala, hala warowni numer jeden. Drzwi takie masywne, a jak leciutko chodzą, można sobie jednym paluszkiem zamykać. No i już podążamy głównym tunelem prosto. Także mówię, jeżeli ktoś poczuje się oślepiony, to z jego własnej winy, że się obejrzał. Kaski są obowiązkowe. Każda grupa dostaje inny kolor kasku, także <laughs> jakiekolwiek cwaniakowanie, że na przykład zostaniecie sobie na <laughs> samodzielne zwiedzanie, jeżeli nie macie puszki, zestawu puszek ze sprayem, żeby ekspresowo przemalować własny kask, no to się wyda, że żeście się zagubili celowo w celu sobie połażenia samemu. Aczkolwiek ja myślę, że kara za coś takiego to tylko kopniak w tyłek i, i nic więcej za <laughs> nieposłuszeństwo. No ja do tego, aż do, do płynięcia łódeczkami nie zamierzam żadnych robić ucieczek. Bo wiadomo, przepadnie główna atrakcja. Tylko tak podejdę wam do kraty, bo oni tak pomału idą, to ich momentalnie dogonię. No i zajrzę tam w czeluście, w czeluście tuneli. No już podążam, podążam za grupą. O, daleko nie uszli. No i tutaj mamy wagonik górniczy. Tam mamy świder w akcji. Tunel prosto, a my skręcamy w tą stronę.
No i kolejna tablica. Zobaczcie, sztolnia na wyższym poziomie, co kilka metrów drążono ponownie szybiki pozwalające zrzucić urobek. I tak dalej. No, grupa mi się troszeczkę oddaliła. To dobrze, bo mogę żwawszym krokiem podążać. Tu mamy świdry, ale to jest chyba ten, to jest chyba współczesny świder. Podstemplowania. Tutaj kolejny boczny tunel, tam też. To wszystko jest na tych. To wszystko na mapie jest y, oznaczone. Tu jakbyście sobie poszli w te boczne odnogi, to byście napotkali drugi taki tunel właśnie równoległy, bo tu muszę zerknąć na mapę, żeby sobie przypomnieć, chyba trzy albo cztery są takie tunele połączone tymi poprzecznymi takimi łącznikami. O, tam widać też ten poprzeczny łącznik. Kask może mi się dzisiaj przyda, bo tu gdzieniegdzie jest troszeczkę nisko, a ja jestem wysoki. Także przetestuję, czy działa. No i kolejny łącznik. Aż wam wejdę pokazać, że tam jest tunel równoległy, taki właśnie. A, nie, raczej wam nie zajrzę, bo jest ten, jest zamknięty kratą. Tylko, no, co będę mógł, to tam rękę w, w, wsadzę za kratę. Zobaczcie, jest równoległy tunel, taki, taki sam. Także równie dobrze można by było iść tamtym i doprowadzić do tego samego miejsca. No i tutaj miał łącznik przedłużenie. Ma przedłużenie, tylko to zostało przeciwko przed turystami zabezpieczone, żeby, żeby nie włazić. Oświetlenia własnego nie musicie mieć, ponieważ tak jak widać, to jest to popodświetlane. No i są, zobaczcie, są też wyższe poziomy. Tam trzeba by było drabinkę mieć, żeby wejść. Tu jest jaka, zobaczcie, jaka potężna butla. Tak jak mnie mam na ten, na sprężone powietrze. No i krzyżowy kolejny łącznik w obu kierunkach. Tam jest też taki równoległy tunel.
Betoniarka, a no bo tutaj tak, tu wylewali ładnie posadzkę, żeby, żeby ludzie mieli, mogli chodzić po równym, czego to się nie robi dla tych, dla turystów. I znowu kolejny ten. O, tym, tym razem wam pokażę tutaj, że, że za, zaraz będzie korytarz równoległy, o ile nie wstawili kraty, no to wi- wiadomo, zabezpieczają przed dzikimi eksploratorami, ale wszystko zgadza się z tą mapką, którą posiadam. O, jest w obu kierunkach korytarz. Ten jest taki bardziej dziki, zobaczcie, pozalewany. Tu sobie na pewno buty pomoczycie, chodząc tym korytarzem. A ja już wracam, skąd przyszedłem. No i teraz mogę śmiało przyspieszyć kroku. Tam wagonik stoi, jeszcze ich widzę, to podejdę do tego wagonika, żeby pokazać. O, proszę bardzo. I co, urobek, kamień zwykły. No i są te, są schodki na górę. Zdjęć będzie mało tutaj. Nie porobię za wiele zdjęć, no ale przynajmniej film nagram. Jak byłem dwa lata temu w Osówce, no to, to tam nie ma, nie ma filmu, za to są same <laughs> zdjęcia przypisane do mapy. No i właśnie znajdujemy się na takim górnym poziomie i dół, dół jest całkowicie zalany. I pewnie na tym to będzie polegało, że tutaj górą sobie przejdziemy, połączymy się za chwilę, schodząc kolejnymi schodkami w dół z tym o zalanym korytarzem i tam będą już czekać te łódeczki.
No proszę, woda nawet przejrzysta, klarowna. I tam jakaś taka belka się zachowała. Wędkarzom przypominam, nie, nie ten. <laughs> Nie zapomnijcie wędek. Jak tutaj będziecie, to koniecznie, bo musicie tego jazgacza jaskiniowego sobie złowić. O, tutaj sobie fotę strzelę, bo jest fajne miejsce właśnie do robienia zdjęć. Dobra, kawałeczek wam tylko nagram tego wiosłowania, ponieważ tutaj jest <laughs> jedno wiosło. No i to wstyd, żeby pani musiała wiosłować. Zaraz jej to zabiorę i pokieruję tą łódeczką. Ja mniemam, jeżeli jest taka sytuacja, to to tam będzie przepłynięcie. Aha, wszystko jasne. Dam pani dopłynąć do linki, bo później jest chwytanie się za linę i ciągnięcie. Ja pani... No i już właśnie po tym połódkowaniu idziemy dalej. O, menażka jest na napiwki dla tych, dla przewodników, jakiś szantaż emocjonalny. Jak nie wrzucisz, to nie wrócisz. <laughs> No dobra, to ja przetestuję, czy to działa. Jeżeli nie działa, no to powiem, że ściema. Specjalnie nie wrzucę i może nie wrócę. <laughs> No i jak będzie coś, coś ważnego, coś istotnego, to wam jeszcze tam dogram, bo nie będę przecież cały czas relacjonował całej trasy. Może ten tor, kawałek toru kolejowego jeszcze pokażę. I tutaj jest, zobaczcie, ślepy korytarzyk. W tym miejscu korytarzyk jest ślepy. Tutaj mamy, tutaj mamy ten yy, wagonik kolejowy. Pan tam też się wybrał, widzę, że na samodzielne zwiedzanie. I co, ducha gór pan tam spotkał? Ducha gór pan tam spotkał?
Nie, nie.
Nie było go? <laughs> To może ja spotkam.
No i to jest właśnie taki równoległy korytarz. Jakbym tam poszedł, to pewnie do nich dołączę, ale już idę tą utartą ścieżką, prawilniacko. Dobra. Na takich zorganizowanych wycieczkach to nie ma tego dreszczyku emocji, jest wszystko fajnie zorganizowane, co prawda. Podświetlone, wyrównane, woda wypompowana. No ale wyobrażam sobie, jak to pierwsi odkrywcy po wojnie eksplorowali z latarkami. Jakie to mieli przeżycie. No i co? <laughs> Zrobiliśmy kółeczko i wróciliśmy do tej samej sali kinowej. I pan teraz pokazuje te eksponaty, co ja wam sam prezentowałem. Także <laughs> widzę, że już po tym, po, po zwiedzaniu. Tu faktycznie na mapie jest zaznaczone przejście tam, gdzie yy, yy, po drugiej stronie tego murku jest ta chyba tablica pamiątkowa. To by się zgadzało. No to idę, idę wyjątkowo posłuchać przewodnika.
Przyjeżdża i handlują już po prostu w nieludzkich warunkach. Wyczerpanie, choroby, wypadki, tych ludzi dosłownie dziesiątkują, pięć tysięcy ofiar minimum, co się udało udowodnić. Ogólnie inwestycja Niemcom nie wyszła.
No, spójrzcie. Muszę chociaż trosze, troszeczkę kawałeczek pokazać takiego zwiedzania na dziko. O, całkowicie bez, bez światła, jak to wygląda. Bo to jest prawdziwy urok tego miejsca, a nie taka oficjalna wycieczka z przewodnikiem. Także teraz idę skrajnym tym ostatnim korytarzem. Najmniej, nawet tutaj nie ma żadnych instalacji. Także to jest taki najbardziej dziki. To jest to, co, to, co najciekawsze. Chociaż już są pomontowane jakieś zaczepy na, na kable. No i to tylko kawałek, bo nie chcę drażnić faceta, któremu obiecałem, że będę grzeczny. Bo w porządku gościu. I już tutaj tym poprzecznym sobie tunelikiem wrócę do głównej arterii komunikacyjnej. No i wyjdę na ten, na, na powierzchnię, no bo co może być ciekawego w pokazywaniu takich tuneli skalnych po, na krzyż, jak ten. No zobaczcie, jak szachownica to jest porobiona. Tutaj może być troszeczkę głęboko, także buciki ucierpią. No ale coś za coś.
No i tu już jest ten główny, główny korytarz. Tam też była grupa czerwonych. To nie chcę się na, czerw- na czerwonych kasków. Nie chcę się na tą <laughs> drugą grupę natknąć. No bo będzie zaraz pytania, co ja tutaj robię. Ale tego nie pokazywałem. Zobaczcie, jak grzybek pięknie obrósł. Ciekawe, czy to jadalne. Ale coś wspaniałego. No i czuć ten taki grzybowy, taki smród pleśni. Tutaj robię zdjęcie obowiązkowo. No i już jestem przy tym, przy wagoniku. No ale tak, szyn nie ma. Znaczy są szyny, o tu jest szyna. I to takie, myślałem, że to tylko takie betonowe zagłębienia. Ale szyna jest dobrze <laughs> zamaskowana brudem, że jej nie widać. No i to już poznajecie, tutaj, tutaj byliśmy w tym miejscu. Także ja już idę do wyjścia, które mam nadzieję jeszcze jest, jeszcze jest otwarte. Bo jak nie, no to będę czekał sobie cierpliwie, aż całą trasę grupa czerwonych kasków przejdzie. No i dobra, to chyba wszystko tego, tego filmu. Po lokalizacja i przypisane do mapy zdjęcia będą w opisie.